Hej, hej kochani, dzisiaj nie dokończyłam jeszcze tego makijażu, tego oka. Mogłam już dodać rzęsy i dokończyć połowę twarzy, ale stwierdziłam, że nie. Zrobię to wszystko na koniec. Więc tak, dzisiaj takie oko mamy. Tu z dołu też niebieski i pociągnęłam kreskę, czyli tak wygląda. Kochani, jak dojdą rzęsy, cała buzia, będzie to kompletnie inaczej wyglądać, będzie to wyglądać dużo, dużo ładniej. No ale bierzemy się. Ja Wam pokażę krok po kroku, jak zrobić takie oko. I tak, wpierw robimy kolor niebieski. Już Wam pokazuję. Niebieski taki. To jest paletka, kochani, Be Perfect Carnival, ta XL-ka. I bierzemy kolor ten, a później na ten będę nakładać kolorek trochę ciemniejszy, taki, czyli będzie jaśniejszy niebieski, później taki ciemny i na to tutaj ta otoczka, czyli będzie czarna. Tak, żeby nie pokazywać każdego z osobna cienia, po prostu już pokażę na początku. Dobra, więc bierzemy się za niebieski kolor jaśniejszy i nakładam. A ja potrzebuję lusterko, tak żeby Wam nie zasłaniać też. I ten jaśniejszy obrysowywujemy tak. Czyli tak jak tutaj robimy sobie linię. Tak jak tu idziemy tak daleko, aż tu do nosa. Kochani, pamiętajcie, że ja się nadal uczę. Ja nie jestem profesjonalistką, mimo że ja mam papiery już na makijażystkę, to tutaj nie ma co się chwalić, ale te papiery były, znaczy <laughs> nie są jakieś podrabiane czy coś, bo zaraz ktoś coś pomyśli. Tylko ja tutaj byłam na kursie takim socjalnym, czyli urzędowym, a takie kursy są po łebkach. Więc tak naprawdę takie kursy są mało wymagające i mało się tam można nauczyć, więc takie kursy uznaję, że są, jakbym ich nie miała. Jadę, w marcu miałam mieć 7 kursów, ale z tego, że był wirus, to no niestety nie pojechałam na nie. Więc niedługo pojadę tylko na 1 lub 2 kursy, na taki szybki wyjazd. Ok. I mamy tak, tu, tak. Ok.
I to rozblendowywujemy, żeby zrobić taką otoczkę. Nie za dużo. Ja sobie wezmę czysty pędzelek i tym czystym będę blendować to, co pomalowałam. Ku górze. I tak, nakładam kolejną warstwę tego pierwszego niebieskiego. I tak samo naokoło nakładam go więcej i rozblendowywuję. I tak ze 3 razy. Dobra, kochani, mamy już ten niebieski. Jak widzicie, to wygląda na początku beznadziejnie, jakbym naplamiła się, nabrudziła i narozrabiała, ale to tak jak mówiłam, na początku nie ma co się przejmować, trzeba po prostu dalej malować, mimo że to najpiękniej nie wygląda. Ja kiedyś miałam tak, że widziałam już coś takiego i stwierdziłam, o kuźwa, masakra. I ja to zmazywałam, serio zmazywałam. Nie byłam świadoma tego, że na początku to po prostu tak wygląda brzydko. Ja myślałam, że już pierwsze, drugie, trzecie nałożenie cienia powinno wyglądać super, jak z obrazka, tak jak tam, a to rzeczywiście tak nie jest. No niestety, no ale człowiek się uczy na błędach i z czasem rzeczywiście poznaje, no nie, że jak te etapy mają wyglądać. Mi wcześniej na przykład nikt nie powiedział, że słuchaj, to na początku źle wygląda, to nie znaczy, że jest źle, no nie? Mi tego czegoś takiego nikt nie powiedział. I ja cały czas to zmazywałam, cały czas próbowałam lepiej i lepiej i z czasem doszłam sama do tego, że to trzeba po prostu, że to jest okej. No nie, to jest okej i trzeba robić dalej. No ale widzicie, no. Teraz ja Wam tu mówię. I tak, kochani, teraz tutaj jest ten ciemniejszy niebieski, biorę z paletki Revolution. Taki ciemniejszy, bo tu był jaśniejszy, więc dodawałam ze dwie, ze trzy warstwy dawałam i później rozblendowałam każdą warstwę ku górze. No i teraz lecimy z ciemnym. Lecimy. Te Revolution strasznie się kruszą, więc z nimi troszeczkę trzeba uważać. I to tak samo, na tej samej zasadzie. Jedziemy naokoło, widzicie, już jest ciemniej. Tylko uważać, żeby nie znaplamić za bardzo i nie narozrabiać. Jak za dużo naplamicie, to będzie dupa też. No.
Troszeczkę rozblendowywujemy. Ku górze troszkę. I bierzemy ten pędzelek wcześniejszy czysty, co był, co rozblendowaliśmy pierwszy niebieski i delikatnie go nim wblendowujemy w ten jaśniejszy. Ok. Strasznie to wygląda na początku, no. Rzeczywiście bardzo, bardzo strasznie. I teraz tak, lecimy, kochani, z czarnym kolorem. Czarny jakiś bierzecie jakikolwiek. Ja biorę z Affect Pro, bo ten czarny jest taki dość głęboki. Ten pędzelek do czarnego to ten. Ten. To jest Black Canvas E42. Ja uwielbiam ten pędzelek. W ogóle uwielbiam pędzelki Black Canvas. Pędzelki Maestro najlepsze są do oczu, Hakuro do twarzy, a Black Canvas też w sumie do oczu kupuję, tylko do twarzy nie mam żadnego z Black Canvas, bo jakoś mi się one nie podobają. Ale do oczu tak, jak najbardziej. Z AliExpress, kochani, Bailey. Świetne są te pędzelki z Bailey. Jessup nie polecam pędzelków, no są masakryczne po prostu. Ja nie wiem, jak ktoś może je lubić, ale są masakryczne. Ja jestem, jeżeli chodzi o pędzelki, bardzo wymagająca. Tym bardziej, że jak robimy makijaż już precyzyjnie bardziej, to już jednak potrzebny jest ten pędzelek już taki naprawdę dobry, no nie? Dobrej jakości. Dobra. Mamy czarny. I robimy odcięcie. Odcięcie musimy zrobić takie same jak tu. I tego najbardziej nie lubię, bo boję się, że zrobię nie takie same odcięcie. I będzie dupa. Gorzej jak za daleko wyjdę, za dużo, to już wtedy ciężko będzie wyrównać tak jak tutaj. Więc lepiej zrobić mniej niż za dużo. Kurczę, no nie wiem jak teraz tutaj. O, tak będzie lepiej.
Sorki, kochani, za paznokcie, ale kwarantanna to uczyniła. <laughs> Nie no, żartuję, po prostu mi się już nie chciało samej robić paznokci. No bo to jednak dwie i pół godziny to jednak długo, a mi się siedzieć nie chce, więc czekam na kosmetyczkę. Akurat przed wyjazdem lecę do Polski, to sobie zrobię i włosy, i paznokcie. Powiem Wam, że coraz lepiej mi idzie też malowanie tego. Tak, żeby było równo. I nie za nisko, nie za wysoko. Tak, tak i tak. Zaraz zobaczymy, jak to zamarzemy cała. Jak to wygląda. Dobra, ja całość tu zamarzę, zaraz się pojawię. Dobra, kochani, i teraz tak, robimy kolor żółty, bierzemy. Czyli na środek, tak jak tu widzicie, idzie kolor żółty, a po bokach całych idzie kolor pomarańczowy. Ja użyję tej naklejki, co wcześniej używałam na tym oku. I zrobimy to tak możliwie w miarę blisko.
I lecimy. Tak. Kolor żółty. Ja tutaj jeszcze sobie poprawię ten żółty tutaj. Ok. I trochę pomarańcza. Ok. Dobra. I tak, lecimy z kolorem żółtym, czyli na Be Perfect Ken, jak to się wymawia, nie wiem. Dobra. I lecimy tak. Tym żółtym troszeczkę musicie się tu kilkanaście razy namachać. Ja używam takiego pędzelka płaskiego, flata. I jedziemy tutaj najwyżej, tylko żeby nie za linię, kochani. I wklepujemy ten cień. Wmazywać nie ma co, blendować, bo tutaj się korektor mi pozłazi. Bo mam grubo korektora. Dobra, tak mamy żółty. Taki sam pędzelek flat, tylko że teraz pomarańczowym lecimy. I ten pomarańczowy nakładamy tu. A się uwalę jak świnia będę. I tu tak samo. Ja tutaj, kochani, na tym oku dodałam jeszcze korektorem, zobaczcie, kreskę białą naokoło, więc tutaj też będziemy tak robić.
Ok. I tak samo tu. Ok. Trochę tu z tym pomarańczowym poleciałam. Okay. Postaram się to naprawić. Okay. Ok. I tak się teraz zastanawiam, czy może by dodać z paletki jakiegoś takiego złotego, tego lub tego. Tylko kurczę, <laughs> boję się, że jak tknę coś, to będzie lipa. To co, lecimy z tym? No kurczę, kto nie próbuje, ten nie wie. Chyba będzie ok. Cicho, chyba będzie ok.
Dobrze jest. Dobrze jest. Super jest. Zobacz ten, a ten, zobaczcie. Super. Dobra. I tak. Ja wezmę, kochani, teraz tym pędzelkiem, co robiłam wcześniej, korektorem. Stila 11 to jest pędzel. I ja będę teraz robić delikatnie tutaj tą kreseczkę. Kurczę właśnie. Ja zawsze myślałam, że to się takie kreseczki tutaj to już się robi, na większość osób, że robi eyelinerem. A dzisiaj jakoś tak mi coś wpadło i zrobiłam korektorem, dotknęłam i powiem Wam, że jest świetne. Kochani, zrobienie takiego makijażu to jest od cholery czasu, naprawdę od cholery czasu. I może jakbym malowała oba oka naraz, to pewnie byłoby szybko. Na pewno byłoby szybko. A że ja jeszcze nagrywam, to jest dłużej.
Ok. Dobra. I tak, z dołem lecimy niebieski. Ja w sumie tutaj za mało czarnego dałam, bo ten niebieski już mi się rozproszył jakoś. Bierzemy ten niebieski, co mieliśmy na początku jako pierwszy. I lecimy. Czekajcie. I lecimy, i lecimy, ale ja korektoru na dół nie dałam. Więc jakie lecimy? Dobra, dajemy korektor. Korektor, jaki daję, kochani, to Langmanni numerek 1. Jego kupicie na Langmanni. Na AliExpress naprawdę za grosze, a jak dla mnie to jest jedne z najlepszych korektorów, jakie są. Jakie kiedykolwiek miałam. Dobra, ja tu nałożę korektor i wracam. Dobra, korektor jest nałożony i nakładamy niebieski. Ja tutaj chyba jeszcze ten niebieski będę musiała trochę bardziej dodać. Tylko mi tu coś wylazło za daleko. Dobra, jest tak. I tak. Niebieski. I teraz tak, niebieski ciemny z paletki Revolution. Nie, w sumie tego niebieskiego tam nie dawałam, więc dawałam od razu czarny. Więc lecimy, dobra, z czarnym. Lecimy z czarnym, bo ja tu nie ściemniałam już inaczej. Ja tu leciałam z czarnym, więc tu jeszcze przyciemnimy. Okay. Dobra, mamy. I teraz tak, lecimy z naklejką, cały czas tą samą naklejkę. Ja przyklejam ją sobie o tak tu, tu, żeby ciutkie miejsca tam było. I teraz dajemy kolor niebieski i czarny. Niebieskiego tak, żeby tylko sięgało na to miejsce.
I koloru czarnego, żeby już to połączyć to wszystko. I mamy. Dobra. I tak, kochani, ja w tej chwili już prawie makijaż mam oczu. Oczu. On wygląda tak. I tak, kochani, ja zrobię cały makijaż już reszty buzi, nałożę rzęsy i się pokazuję. I tak, kochani, tak makijaż wygląda w całej okazałości już. Usta, oczy. I całość. Sorki, kochani, że dzisiaj nie jestem ubrana jak szlafrok tylko. Ale nie chciało mi się już na wieczór, bo już ten makijaż robię tak naprawdę w nocy. Z nudów już. <laughs> I wciągnęłam się w ogóle już w robienie takich artystycznych, takich mocniejszych makijaży ostatnio, więc zabawa trwa. Dobra, kochani, dzisiaj to na tyle, albo aż tyle, naprawdę chyba mi to za 2,5 godziny zeszło. Z nagrywaniem, ze wszystkim to idzie naprawdę długo, bo to zanim stopuję, nagrywam, zanim wszystko dokładnie zrobię, jednak to schodzi, więc już jest późna godzina. No nic, mam nadzieję, że filmik się komukolwiek przydał, ktokolwiek się <laughs> nauczy czegoś z tego. Sama, kochani, podkreślam, że się nadal uczę i nic, mam nadzieję, że z czasem będę lepsza. No nic, kochani, mykam, miłego dnia bądź wieczora.